O, cześć, mam na imię Maciej, przyjechałem z Londynu, ale pochodzę ogólnie ze Stalowej Woli. Jestem tutaj trzynasty raz.
Ja jestem Paulina, jestem z Poznania i jestem piąty raz na Woodstocku. Pierwszy raz z mężem, a w zeszłym roku się tu zaręczaliśmy.
Hej, jestem Kogut. Na Woodstocku, nie wiem, jestem z ósmy raz. No i pierwszy raz z żoną.
A jak się podoba?
No fajnie.
Fajnie, jak zawsze.
Cześć, jestem Natalia, jestem z Inowrocławia, na Woodstocku jestem trzeci raz.
Cześć, jestem Marek z Poznania, a to jest mój siedemnasty przystanek Woodstock.
Cześć, jestem Iga z Bydgoszczy, jestem na, na Woodstocku pierwszy raz.
Cześć, ja jestem M C, też jestem na Woodstocku pierwszy raz, jestem z Bydgoszczy.
Cześć, jestem Marlena.
Cześć, jestem Ewelina.
Jesteśmy spod Warszawy.
Tak.
Który raz na Woodstocku?
Pierwszy!
Pierwszy!
Jak się podoba?
Dopiero wyszliśmy z namiotu.
Może być.
A nie, takie spoko.
Cześć, jestem Kasia, jestem z Zabrza i na Woodstocku jestem ósmy raz. Pozdrawiam.